Pani Zena Diop-Zieliński z Manhattanu, z Nowego Jorku, z niesamowitym pomysłem dla polskich pań żyjących na całym świecie.
Tak? Witam panie i panów żyjących na całym świecie, polskiego pochodzenia i gorąco zachęcam do uprawiania prawdziwej polskiej mody. Dzisiaj prezentuję Państwu kontusz polski. To jest wersja męska, to jest wersja kontusza, który był używany w Konfederacji Barskiej. Stroje były granatowe z czerwonym podbiciem, tak jak widzimy. Materiały były zawsze wysokiej jakości, wełniane. Podbicie było zwykle lub z bawełny, albo z jedwabiu. Także zachęcam na dzień dzisiejszy nosić równie podobne i eleganckie stroje. Jest to bardzo potrzebne, bo jeżeli Państwo popatrzycie dzisiaj na ulicę, jak wygląda nawet ulica na Manhattanie, tam gdzie jest moje biuro, y, które jest w dzielnicy mody, to proszę Państwa, widok jest opłakany. Ludzie wyglądają, jakby byli bardzo nędznie obdarci, obszarpani, jak rzeczywiście byliby uchodźcami, a rzeczywiście jest to bogate społeczeństwo, a nosi się nieelegancko. I gdy ja pokazuję się w staropolskim stroju, czy to takim, czy w stroju ludowym, wzbudza to pozytywną sensację. Mnie zaczepiają obcy ludzie i pytają, skąd te stroje, co to znaczy. I te, te stroje, ta polska wymowa strojów tak się kłóci z tym powszechnym nihilizmem, z tym niedbalstwem ubioru, z tym niedbaniem o samego siebie, jako o stworzenie Boże, to, to po prostu jest zadziwiające, jak ten świat jest spragniony tego, żeby pokazać, że są wartości, o które warto dbać, nawet żeby pokazać strojem, że istnieje natura, że istnieje człowiek, który jest stworzony przez naszego Stwórcę i dbanie o to, jak my wyglądamy i jak się prezentujemy, pokazuje również to, jak my szanujemy Boga i jak działamy na Jego chwałę.
A poza tym pani mówiła o spokoju, który...
O tak, proszę Państwa, jeżeli zdecydujecie się na to, żeby, tak jak ja dla przykładu, zdecydowałam się nosić polskie stroje, to powiem Państwu, że wstąpił we mnie taki spokój, że nie trzeba biegać za modą, nie trzeba sprawdzać, co jest w stylu, bo proszę Państwa, to, co prezentują do nas na dzień dzisiejszy ci wszyscy projektanci mody, którzy na dzień dzisiejszy coś wymyślili, to absolutnie nie porównuje się z tym, co nosili nasi przodkowie setki lat i prezentowali się i nadal prezentują się super elegancko.
Czyli stroje szlacheckie, kontusze, może nawet stroje ludowe.
Jak najbardziej. Stroje ludowe, nawet elementy strojów ludowych, polskie wszelkiego rodzaju kwieciste chusty czy zamaszyste spódnice. Raczej proponuję ubierać się niż rozbierać się.
Wtedy, kiedy człowiek pokazuje, że szanuje samego siebie, że, że nie, nie pokazuje wszelkiego rodzaju nagości w miejscach publicznych, to proszę Państwa, daje zupełnie inną atmosferę kontaktów nawet z ludźmi obcymi, którzy nas mijają. Ci ludzie traktują nas zupełnie inaczej, a szczególnie jeśli chodzi o kobiety, my nie wzbudzamy w przechodniach niezdrowego apetytu, gdy z szacunkiem okrywamy swoje ciała, a nie roz- odkrywamy.
Jak reaguje ulica? Pani ma firmę na Manhattanie i pani tak czasem chodzi do pracy.
Ja cały czas tak chodzę do pracy. <laughs> Ulica reaguje bardzo pozytywnie. Małe dzieci aż do starców, wszyscy wytrzeszczają oczy i z zachwytem zapytują wprost. Nie, nawet się nie boją, bo często człowiek człowieka się obawia obcego zaczepić i zapytać. Mnie pytają wprost, mnie się nikt nie obawia. Ten strój jest niewinny, nie wzbudza żadnych negatywnych uczuć, tak jak widzę czasem młode kobiety na siłę bardzo promują swoją seksualność. Człowiek w stroju takim niewinnym wzbudza absolutnie zupełnie inne uczucia i zupełnie inny kontakt z obcym człowiekiem. Ja nawet rozmawiałam z kobietami, które mnie zaczepiały, one były gdzieś tu z Karaibów, z Afryki i pytają mnie, co to za strój, a ja im odpowiadam, ja wiem, że wy też macie swoje piękne stroje regionalne i nie ulegajcie, panie, tej nihilistycznej modzie, noszeniu się byle jak, a najczęściej na szaro, na czarno, bez żadnych barw. Pan Bóg dał nam tyle pięknych barw, że trzeba się nimi cieszyć i radować innych.
Proszę Państwa, panie, kobiety, dziewczyny w Polsce, e, za granicą, to jest świetny pomysł na życie i świetny pomysł na podkreślanie waszej kobiecości, myślę na przeżywanie życia, a tak samo po prostu na modę. Gratuluję pani.
Dziękuję.
Dziękuję pani bardzo.
Dziękuję Państwu.